Szóstego maja ekipa Google odwiedziła zamek w Kórniku. Kórnickie muzeum zostało sala po sali sfotografowane przy użyciu specjalnego zestawu kamer zamontowanych na wózku. Po opracowaniu materiału, czyli już za kilka miesięcy, będzie można wirtualnie zwiedzić kórnicki zamek przy użyciu aplikacji Google Street View. Nasze muzeum jest jednym z pierwszych obiektów w Polsce wytypowanych do tego typu prezentacji i znalazło się dzięki temu w znamienitym gronie muzeów na całym świecie, już dostępnych na tej aplikacji. Po wizycie w Kórniku ekipa Google udała się do Wałbrzycha, by fotografować zamek w Książu.
Każda fotografia z muzeum, każda możliwość wirtualnej wycieczki zachęcała mnie do ruszenia w to miejsce i zobaczenia tego na żywo.
Dla magazynu Polska, Tomasz Wisiecki, Polsat News, Kórnik.
No te meble nawet w trójwymiarze, one są naprawdę czymś, co należy po prostu zobaczyć, żeby, żeby tak okiem dotknąć, żeby poczuć, co to naprawdę jest takie wnętrze.
No ale już do, normalnie, tak? Już do kanału, tak? Po prostu.
Mam nadzieję, że nasza obecność w Google Street View pozwoli większej liczbie osób dowiedzieć się o tym, że jest taki zamek, jest takie miejsce, taka instytucja, zobaczyć, czyli zapragnąć przyjechać i zobaczyć na żywo.
Ze Polski do kanału. Tak? Gramy? Czy może pani do nas podjechać, żebyśmy panią jej chwilę troszeczkę? Pani maszynkę.
Wszystkie miejsca, właśnie wszystkie zakamarki w zamku e, były, były e, właśnie sfotografowane?
Tak?
Bardzo duża część, właściwie większość. Nie sfotografowaliśmy tylko miejsc naprawdę źle doświetlonych, których po prostu jakby ta maszyna Państwa nie była w stanie sfilmować.
Tym, co na pewno będą ruszą tych, którzy zamek w Kórniku będą oglądali w internecie i tych, którzy przyjadą zobaczyć go na żywo, będą tarcze.
I pozostawiliśmy sobie kilka takich tajemnic tylko dla osób, które przyjadą zobaczyć nas w oryginale.
Dla magazynu Polska, Tomasz Wisiecki, Polsat News, Kórnik.
Od kiedy będzie można zobaczyć ten w Google?
To już jest pytanie do Google Street View.
Wiesz co, a końcówka tego tak, po
Wiemy, że montaż trwa dość długo. W tej chwili mamy już informację, że dwudziestego trzeciego kwietnia udostępniono zewnętrzną stronę zamku.
Kórnik już stronie okna na Na razie tutaj Tomasz Morawski.
Także nasz piękny zamek kórnicki można obejrzeć już od zewnątrz, natomiast od wewnątrz trudno nam powiedzieć. Będziemy mieli od nich pełną informację, kiedy zostanie to udostępnione.
Dzień dobry, panie ministrze.
Dziękuję pani pięknie.
Bardzo proszę.